To z Banaka wziął to tego. Nie, że to nie było takie tematu. Dla mnie z obiektyw sportowych, jesteś tego, pierdolę to jeszcze opony, kurwa, bo to, bo...
Trzyma go!
Jak gra, to kurwa dobrze, jak nie gra, to zaraz opony to cholera, kurwa.
O, sześć. No i bramkę.
O!
Laska zjeżdżała.
Dobry będą w takim meczu.
Sześć chłopaki z zieloni?
Ojeju! Ja pierdolę.
Jak spalony, kurwa!
A to było wiesz kiedy?
A jest.
Nikogo przy nim nie było.
Ale ja myślę, że nikt nie zaplanował, że wejdzie ktokolwiek.
O ja pierdolę. Gramy, gramy. Po co się wyrównać?
Nie widzę go.
Łap, łap, łap.
Dobry trenerze, gratulacje awansu do kolejnej rundy Pucharu Polski. E, zasłużone zwycięstwo e, drużyny Ł K S. Jak to trenera okiem wyglądało i poprosimy o krótką ocenę.
Okej, dziękuję za gratulacje. Jak to wyglądało moim okiem? Zawsze mecze z Warmią są dla nas trudne, tak? Dosyć, dosyć spodziewaliśmy się, że nie będzie to jakiś łatwy mecz, szczególnie, że to mecz pucharowy, tak? Czyli, czyli rządzi się swoimi prawami i tak ta pierwsza połowa wyglądała. Było dużo walki, dużo jakby, jakby biegania, troszkę może mniej grania w piłkę, no ale już w drugiej połowie myślę, że jakby opanowaliśmy boisko, zaczęliśmy stwarzać sobie sytuację i, że tak powiem, już z każdą minutą byłem coraz spokojniejszy o wynik, o awans do dalszej rundy.
E, pomysł z niewystawieniem od początku najmocniejszego wydawało się składu to, to zamierzony cel, czy, czy chęć trochę dania może odpoczynku po, po, po niedzielnym meczu jeszcze i przed kolejnymi ligowymi spotkaniami?
Przede wszystkim dokładnie puchar pucharem, ale my też się skupiamy na lidze, tak? I zdajemy sobie sprawę, że tego grania w tym tygodniu jest dosyć dużo. Celowe, zamierzone takie przyrotowanie, też chłopcy fajnie pracują na treningach, jest grupa tych dwudziestu, dwudziestu dwóch zawodników, którzy, którzy jakby no dają z siebie maksa na treningu i zasługują na to, żeby czasami wyjść od początku, a akurat trafił się taki tydzień, gdzie gramy w ciągu tygodnia trzy mecze. I takie było zamierzenie, że zagrają zawodnicy, którzy być może w lidze troszkę mniej grają. Tu jest okazja, żeby pokazali się w pucharze, nie zawiedli, pokazali się z dobrej strony. Trzeba, mówię, pochwalić wszystkich. Zresztą na tym, wydaje mi się, polega siła zespołu, że jest dwudziestu zawodników i zawsze na każdego z nich można liczyć.
Gratuluję w takim razie jeszcze raz i co, powodzenia w utrzymaniu pierwszej lokaty w lidze już do końca, tak?
No nie, dziękuję, żeby nie zapeszyć. Fajnie by było, gdybyśmy, gdybyśmy to ligę wygrali, ale do, do końca ligi jeszcze bardzo dużo kolejek, także podchodzimy do tego spokojnie. My cały czas ten zespół budujemy. Mam wrażenie, mam wrażenie, wydaje mi się, że ten, ta nasza gra z sezonu na sezon wygląda lepiej, z miesiąca na miesiąc, także myślę, że powolutku będą tego efekty.
Jeszcze raz gratuluję i wszystkiego dobrego w takim razie.
Dzięki bardzo.
Dzień dobry trenerze. E, ciężkie spotkanie w Łomży za nami. Jak trener oceni spotkanie?
No jeżeli tak już ogólnie, to na pewno zasłużenie Łomża awansowała do kolejnej rundy i gratuluję tutaj drużynie Łomży. W pierwszej połowie jeszcze to wyglądało, w drugiej połowie trener Staniórski wpuścił swoich podstawowych zawodników, szczególnie trójkę z przodu i, i widać to było, że ta trójka rozruszała przód. No straciliśmy bramkę po stałym fragmencie gry i potem po tej bramce już próbowaliśmy, a Łomża nabierała wiatru w żagle i, i stwarzała kolejne groźne e, sytuacje.
Nieuznana bramka Tomka Dzierzgowskiego. E, myśli, że trener, e, myśli trener, że naszą drużynę to napędziło jeszcze i zachęciło do ataków, czy trochę jednak podłamało i podcięło skrzydła?
Na temat sędziowania nie chciałbym się wypowiadać, bo, bo pan sędzia dał mi żółtą kartkę i, i myślę, że myślę, no, nie chcę mi się na ten temat rozmawiać, bo yy, tylko wzbudza we mnie to złe emocje.
Rozumiem. E, szkoda z odpadnięcia z Pucharu Polski. Teraz rozumiem, że cała siła zostanie skupiona już na lidze i, i o walce o jak najwyższą loka- lokatę w rozgrywkach ligowych właśnie, tak?
No nic nam innego nie pozostało. Musimy, ten, musimy się pogodzić teraz z tą przegraną i, i grać jak najlepiej w lidze.
Powodzenia w takim razie w meczu z Olimpią i w kolejnych spotkaniach.
Dziękuję bardzo.